Farmie, to na pewno. Będziemy orać, albo siać, albo jeszcze nie wiem. Zobaczymy. Witam zarówno panią Danutę dziewiętnaście siedemdziesiąt siedem w drugiej części farmy. I oczywiście witam naszego drugiego youtubera Daniela Okroja pięćset szesnaście.
Witam serdecznie i pozdrawiam.
Pozdrawiamy ciebie też gorąco i ciepło, panie youtuberze. Także zaczynamy. Siema, siema Silver, siema Sreberko, siema. No wszystkim, wszystkim macie pozdrowienia od Sreberka.
Dzięki, dzięki.
Yy, także daję odgłos, da, oddaję, yy, a przede wszystkim gramy na yy, yy, farmie yy, Kolonia, mapa Kolonia. Także oddaję głos yy, dla Daniela yy, pięćset szesnaście.
Dziękuję. E, witam serdecznie na e, moim kanale Dani jeden dziewięć osiem sześć. E, jesteśmy na mapie Kolonia od Rajota. W, na drugim naszym spotkaniu. E, w dzisiejszej części naszego grania, naszego spotkania zaszły na farmie pewne zmiany. Został dobudowany przez właściciela farmy nowy silos na zboże, który się tutaj tak prezentuje. Unia. Nie wiem, pierwszy raz go widzę.
I ta, dota, dota, dotacja z Unii Europejskiej.
A, to ty już, to ty taki jesteś.
Nie, no no ja cię upoważniłem do wszystkiego, to żeś zakupił wszystko.
No dobrze. Ale przepraszam cię bardzo, słuchaj, ja prezentuję, to ty kupiłeś, ty jesteś głównym, słuchaj, no dobra, ale ty jesteś y, głównym gospodarzem, głównym właścicielem firmy, farmy, odziedziczonej przez twojego, nie wiem, wujka, dziadka, szwagra, nie wiem, ja nie wnikam.
Nowe sprzęty to żeś zakupił. O, oczywiście, ale ty jesteś kierownikiem. Mm.
I teraz tak, y, w pierwszej kolejności chciałbym powitać na farmie Danutę dziewiętnaście siedemdziesiąt siedem.
Dzień dobry.
W da, tutaj właściciela farmy Daniela dziewiętnaście siedemdziesiąt siedem.
Siema wszystkim.
Chciałbym również gościnnie przywitać wnuka Daniela dziewiętnaście siedemdziesiąt siedem Oliwiera.
Siema.
I, i teraz tak, yy,
Wszystkich.
Tak. Yy, jesteśmy
Gdzie idzie tam jest?
tutaj tak, teraz tak. Yy, na polu, na polu yy, numer czterdzieści sześć jest do zebrania jęczmień.
Nie, to poczekaj.
Dobra, Danuta, weź kombajn.
Jest do zebrania jęczmień.
Możesz wziąć, możesz wziąć tutaj, stąd możesz wziąć.
I teraz tak, tu jest do zebrania jęczmień. Ty masz jeden czy dwa kombajny?
Dwa, dwa.
No dobra, to ja wezmę drugi kombajn i ja się tu wezmę za... E, tutaj do zebrania mamy sorgo. Na polu trzydzieści dziewięć, jak i na polu numer pięćdziesiąt. I czekaj, jak Danusia, słuchaj, jak, jak, jak skończysz tamto pole, nie, z jęczmieniem, to wtedy y, przyjedziesz kombajnem na pole pięćdziesiąt jeden, tu jest też do zebrania jęczmień.
Sama to dużo.
Y, na polu pięćdziesiąt jeden będzie do zebrania jęczmień.
Nie
Ja się tu zajmę sorgo i czekajcie, i wtedy chyba coś jeszcze jest, jeszcze na... Eee, tu jest, tu jest sorgo, dobra, dobra, tu jest chyba zebrane. To ja tu muszę zobaczyć.
Od pięć dwie.
Co? No to masz tu, gdzie ja jestem teraz. Za budynkiem.
No, na polu pięćdziesiąt jeden też będzie do zebrania jęczmień, bo to jest nasze. I...
O, widzę, Danusia.
I, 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 i tak.
To jak tam pytałam.
No jedź.
I pole pięćdziesiąt trzy będzie do zebrania. Też jest jęczmień.
Które to jest?
A A ty, Danielu, w międzyczasie, jak będziesz, wiesz, miał czas, to ty będziesz mógł te pola, które są zebrane, które należą do nas, możesz spokojnie y, nawozić wapnem,
To się nagrywa?
No ja konkuruję.
y, możesz nawozić wapnem, y, nawozem i zacząć orać.
No ja właśnie oram.
Ale ty musisz w pierwszej kolejności, nie, Danielu, ty źle robisz, ty w pierwszej ko- ale ty powinieneś w pierwszej kolejności yy, dać wapno
No dobrze robię. No.
Też.
i...
Wapno po, po oraniu powinno być dane.
Nie. Dobra, okej. Ja biorę kombajn i ten. Gdzie ty masz ten drugi kombajn?
No tam stoi.
Wiesz, gdzie, gdzie żeś, gdzie żeś go sch...
No stoi. No sto, stoi tam koło obory.
Gdzie koło? A tu, dobra, okej. Dobra. To ja, to ja jadę po ten.
Gdzie to
A jak Oliwier będzie chciał, to on może przyjechać ciągnikiem z przyczepą i ode mnie odbierać ten sorgo. Jak chce.
A gdzie Daniel?
Jak chce, nie?
No.